Siemanko, pokażemy Wam dzisiaj, jak otwieramy karty Champions League 2013-2014. Zaczynamy. Pierwsza paczka.
Pierwsza paczka. Na razie nic, widzimy tyły. Otwieramy dalej. I czy to coś dobrego już widzimy? Emanuel Neuer!
Jest!
Jest! Ja fans favorit! Dors Rana. Nicole Nkalu, Diros Rana i Tom Clary.
Nkalu. Jest! Jest! Tom Clary.
To jest pierwsza paczka, zaczynamy drugą paczkę.
Jest! Paczkę. I Gerard Piqué! Jest! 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 Courtois! Jest! Jest Star Player! I Lucho Gonzalez, Nigel de Jong oraz Rakitic. To ta paczka. Bardzo udana.
Trzecia paczka jest bardzo ekscytujące. Czy będzie coś dobrego, czy nie?
Bo
Sprawdźmy to.
Fernando Torres, Gamechanger Rubena! Jest, jest, jest! I Reincer, Aguero, Aguero! Jest, jest! Cannavaro i Clement. I to pierwszy odcinek. Następny odcinek pojawi się za tydzień. Do następnego razu. Siema!
Ma.